Past na zabijaka, czyli pułapka na mordercę. Awans na euro dla Czechów to formalność. Mecz Czechy-Polska zbliża się wielkimi krokami. Już tylko godziny dzielą nas od tego spotkania. Trudno nie zauważyć i na czeskich ulicach, i przede wszystkim w czeskich kioskach zainteresowania Czechów tym spotkaniem. Otóż zrobimy za chwilę sobie przegląd prasy czeskiej. Przemek Ofiara, pozdrawiam Was serdecznie z Pragi. To jest kolejne moje Wasze spotkanie vlogowe podczas tego wyjazdu do Pragi, ale po kolei robimy sobie przegląd prasy. Zaczniemy od gazety sportowej. Nazywa się, uwaga, uwaga, Sport. Mamy tutaj taki tytuł. Pewnie zastanawiacie się, co tutaj jest napisane na pierwszej stronie obok takiego skrzywionego, zbolałego Roberta Lewandowskiego. Past na zabijaka, czyli pułapka na mordercę. Taki tytuł mocny, tabloidowy tytuł w czeskim sporcie. Na pierwszej stronie zapowiadają ten mecz. No i zobaczmy, co się dzieje dalej. Całe dwie strony w zasadzie o Robercie Lewandowskim. Możemy zrobić tutaj najazd na, na to, co tutaj się dzieje. Robert Lewandowski na zdjęciu z, rywalizujący z Rafaelem Varane w meczu z, z reprezentacją Francji na Mistrzostwach Świata. Wywiad z Petrem Schwarzem, piłkarzem Śląska Wrocław. Tu, tutaj, tutaj widzimy w tytule Przyszedł Portugalczyk, atmosfera nie będzie luźna. Taki tytuł wywiadu z Petrem Schwarzem. Tutaj znowu widzimy, zobaczcie, problemy, jakie ma reprezentacja Polski. Porobili screeny Czesi z meczu z Meksykiem. Tu widzimy mecz z Francją, tutaj widzimy mecz z Arabią Saudyjską. Największy problem dla Czechów, zaletę, to, że Czesi mogą z tego skorzystać, zauważyli w problemach naszych stoperów, w problemach naszej obrony. Dodatkowo Czesi podkreślali to, że wszystko w reprezentacji Polski zależy od Roberta Lewandowskiego i nawet pojawiały się tutaj głosy w czeskich gazetach, że trzech obrońców czeskich będzie pilnowało Roberta Lewandowskiego, co dla nas, dla naszej reprezentacji wcale by nie było takim złym, słuchajcie, rozwiązaniem, bo skoro trzech pilnuje jednego Roberta Lewandowskiego, to reszta ma więcej miejsca, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało podczas meczu. Odkładamy sport. Idziemy dalej. Wywiad z Dawidem Juraszkiem. Dawid Juraszek, obrońca reprezentacji Czech. Lewandowski, największe nazwisko, jakie spotkałem, mówi Dawid Juraszek. Czeka na rywalizację z Robertem Lewandowskim. Wprawdzie jest to debiutant w kadrze reprezentacji Czech, ale wygląda na to, że może nawet ze względu na problemy kadrowe reprezentacji Czech wystąpić w pierwszym składzie. Zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wyglądało. To, to jest gazeta Denik kropka cz. Gazeta Aha. Nudny obowiązek, tłumacząc szybko na polski z czeskiego. Jest napisane, tak sobie na szybko przetłumaczyłem.
Czechy zakwalifikowały się na wszelkie siedem, na wszystkie siedem dużych turniejów. Za ósmym razem, jeżeli udało, nie udałoby się awansować, no to byłby duży zawód i duży problem w, w reprezentacji Czech. Tutaj duża zapowiedź okraszona zdjęciem, zobaczcie, kapitana Součka. Blesk, największy tabloid w, w Czechach. Dopiero na dwudziestej drugiej stronie pisze o meczu z Polską. Bardziej oczywiście skupiają się na swojej reprezentacji, piszą o tym, że to będzie formalność. Awans na euro dla Czechów to formalność na osiemdziesiąt dwa procent. Według wyliczeń specjalistów, według wyliczeń statystyków osiemdziesiąt dwa procent to są szanse awansu Czechów i można się z tym zgodzić. Przecież pamiętajmy, że dwa zespoły awansują z naszej grupy, dwa pierwsze zespoły, a trzeci zespół wystąpi w barażach, więc tak naprawdę dla takich zespołów jak Polska i Czechy to sztuką będzie na te mistrzostwa nie awansować. Jest też mały wywiad, zobaczmy, z napastnikiem Czwanczara. Nie wiem, czy to dobrze czytam. Też mówił o Robercie Lewandowskim i mówił, że bardzo przyjemnie będzie zobaczyć na żywo zawodnika, człowieka, którego do tej pory mógł oglądać tylko na Instagramie. To jest piłkarz Sparty Praga. Również miejmy nadzieję, że naszym piłkarzom uda się go zatrzymać. To tyle. Przejrzeliśmy sobie gazety. Piszą Czesi o meczu, żyją tym meczem. Jest to dla nich spotkanie bardzo ważne, prestiżowe, bardzo istotne, ale miejmy nadzieję, że polska obrona Czechów zablokuje. Przemek Ofiara, bardzo Wam serdecznie dziękuję za ten wspólny przegląd prasy. Do zobaczenia przy okazji kolejnych naszych materiałów z Pragi, a będzie tego bardzo dużo, obiecuję Wam. Cześć.